W kwietniu razem ze Stasiem przygotujemy się do Wielkanocy. Wspólnie przeżyjemy Niedzielę Palmową, Triduum Paschalne, a także przystroimy wielkanocny koszyczek. Staś pokaże Wam, jak wykonać oryginalną pisankę za pomocą pędzla, białka i kolorowej serwetki. Czy wiecie, jak nazywała się święta Faustyna, zanim została siostrą zakonną i dlaczego postanowiła pójść do klasztoru? Staś wszystko Wam wyjaśni. Z okazji Międzynarodowego Dnia Książki przypomnimy sobie tytuły książeczek, w których wasi rodzice i dziadkowie zaczytywali się w dzieciństwie. Również w kwietniu przypada tysięczna rocznica koronacji pierwszego polskiego króla, Bolesława Chrobrego. Jesteście ciekawi, jak wyglądała ta uroczystość? Koniecznie zajrzyjcie do nowego Stasia i razem z nim odkryjcie bogactwo świąt wielkanocnych.